Dzisiaj pogadam o czymś, co w Polsce stało się niemalże tak popularne jak Blik czy paczkomaty. O czymś, co wygląda jak sprytny sposób na zakupy i daje takie poczucie, że można zjeść ciastko i mieć ciastko. Mówię oczywiście o płatnościach odroczonych, czyli kup teraz, zapłać później. Brzmi dosyć zachęcająco, prawda? Przeglądasz sobie internet i nagle widzisz coś super, coś, co wszyscy mają albo co aktualnie jest w trendach. Wrzucasz do koszyka, dorzucasz jeszcze kilka innych rzeczy, kwota rośnie, ale to Ci nie przeszkadza, bo wcale nie zamierzasz za to teraz płacić. Zamiast kup teraz, klikasz kuszące zapłać za 30 dni i problem z głowy. Z tą opcją decyzja wydaje się o wiele łatwiejsza. Produkty są już prawie Twoje, a zapłata odłożona w czasie. W końcu co złego może się stać w 30 dni, prawda? Tylko że za tą wygodą stoi ogromny system finansowy, który doskonale zna nasze słabości. Wie, jak działają emocje, jak trudno nam się jest oprzeć temu impulsowi i jak łatwo przekonać nas, że później zawsze będzie lepszy moment. I niestety, ale czasem ta pozorna swoboda prowadzi do finansowej presji, której z czasem coraz trudniej się pozbyć. Więc w tym filmie zgłębimy ten temat nieco bardziej, przyjrzymy się temu, jak działa ten system płatności Buy Now, Pay Later, zobaczymy sobie, jakie są statystyki, omówimy również różne mechanizmy psychologiczne, które sprawiają, że kupujemy więcej niż planowaliśmy. No i też pogadamy o tym, jak robić te zakupy właśnie korzystając z płatności odroczonych, świadomie, na co uważać. Także zapraszam do oglądania. Dobra, więc zacznijmy od podstaw. Czym jest Buy Now, Pay Later, czyli kup teraz, zapłać później? Najprościej mówiąc, jest to forma pożyczki na zakupy, opakowana w ładny papierek i pozbawiona takiego typowego, wiecie, bankowego vibe'u. Nie idziemy do banku po kredyt, tylko dostajemy go jednym kliknięciem w sklepie internetowym. W Polsce funkcjonują dwa główne modele. Zapłać później i wygląda to tak, że kupujemy i firma daje nam 30 dni na zapłacenie za produkt czy produkty. Bez odsetek, bez dodatkowych kosztów, no chyba że spóźnimy się właśnie z zapłatą w terminie. I druga opcja to zapłać w ratach, dotyczy droższych produktów, takich, których płatność możemy podzielić na przykład na 3 albo 4 raty. Krótka przerwa na autoreklamę. Przypominam, że w sprzedaży jest mój e-book 30-dniowy detoks przestrzeni, w którym zawarłam takie najważniejsze wskazówki, porady, jak odgracić dom ze zbędnych rzeczy, jak wprowadzić spokój i harmonię i przede wszystkim jak nie wrócić ponownie do tego chaosu i zagracenia, jak również moje karty do declutteringu, które są takim fajnym, doraźnym narzędziem w momencie, kiedy chcemy zacząć działać, ale nie wiemy, od czego zacząć. Wtedy losujemy kartę, wybieramy zadanie, no i działamy. Kupując produkty w pakiecie jest taniej. Link znajdziecie w opisie. W Polsce jest kilka firm, no tutaj jakby to nie jest aż tak istotne, co to są za firmy. Przejdźmy do ważniejszej kwestii, a mianowicie Jak to jest, że to jest darmowe, nie ma odsetek, no to na czym te firmy zarabiają? No bo przecież raczej nie działają charytatywnie. Ten model biznesowy jest bardzo sprytny, żeby nie powiedzieć genialny. Po pierwsze, i to jest ich główne źródło dochodu, to są prowizje od sprzedawców. Za każdym razem, gdy klikasz zapłać na przykład z paypo, sklep, w którym kupujesz, płaci firmie Buy Now Pay Later kilka procent od tej transakcji. No i tutaj pojawia się kolejne pytanie. Dlaczego te sklepy chcą im płacić? Jaką mają w tym korzyść? No bo jakąś muszą mieć. Więc jak zawsze, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Otóż dla firm, które mają w swojej ofercie ten model płatności, jest to bardzo, bardzo opłacalne. Dlaczego? Ano dlatego, że klienci korzystający z Buy Now Pay Later są skłonni wydać znacznie więcej, niż gdyby płacili w taki tradycyjny sposób. Sklepy wiedzą, że bez tej opcji jest mniejsza szansa, że ktoś u nich dokona zakupu i zaraz Wam przytoczę kilka danych, które uzmysłowią Wam, jak wiele osób z tego korzysta. Ale zanim do tego przejdę, jeszcze drugi sposób, z którego zarabiają, no to są oczywiście opłaty od spóźnialskich. I tutaj dochodzimy do tej ciemniejszej strony, aczkolwiek no, wydaje mi się, że również dosyć oczywistej. Ta darmowość jest oczywiście warunkowa i obowiązuje tylko wtedy, jeśli płacisz w terminie. Jeśli spóźniamy się z płatnością, to tutaj uruchamia się no, taki typowy proces, jak w przypadku niepłacenia za jakiś kredyt, tak? Pojawiają się upomnienia, jakieś tam ewentualne monity, czy nawet windykacja. Wiadomo, że to już w takich skrajnych przypadkach, natomiast wiemy już na ten moment, że takowe się też zdarzają i prawdopodobnie będzie ich coraz więcej. Natomiast to właśnie na takich klientach, którzy tracą kontrolę, firmy Buy Now Pay Later zarabiają drugą, wcale nie małą część swoich pieniędzy. Więc krótko mówiąc, w tym modelu to nie my jesteśmy klientami firm Buy Now Pay Later, tylko są nimi sprzedawcy, a my tak naprawdę jesteśmy tylko takim, powiedzmy, produktem, który ma przyjść i zostawić swoje pieniądze. I im więcej, tym lepiej. I z roku na rok, słuchajcie, popularność tej formy płatności tylko rośnie. I to nie są jakieś tam moje wyobrażenia, tylko to są fakty, za którymi stoją konkretne liczby. I szczerze mówiąc, te liczby są, tak delikatnie mówiąc, oszałamiające. Ja powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że to jest aż tak bardzo popularne. Ja już kiedyś nagrałam film na temat właśnie Buy Now Pay Later. Link do niego zostawię Wam w opisie, ale chciałam go jeszcze uzupełnić. Natomiast no ja nie miałam pojęcia, że tak wiele osób z tego korzysta. Ale może na początek zacznijmy od tego, jak to wygląda w Europie. Według raportu z 2023 roku już ponad połowa Europejczyków korzysta z Buy Now Pay Later. I jak myślicie, gdzie w tym wszystkim jest Polska? Jakieś pomysły? Otóż jesteśmy na trzecim miejscu w Europie. Więc Można powiedzieć, że jesteśmy na podium. Aktywnie z kup teraz, zapłać później w Polsce korzysta już co trzeci konsument kupujący online. To jest ponad 10 milionów ludzi, a ponad 80% z nas w ogóle słyszało o tej metodzie. Więc to już nie jest żadna nisza, to jest coś, co dosłownie weszło do mainstreamu. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o pieniądze? W samym 2023 roku Polacy odroczyli płatności na łączną kwotę 11 miliardów złotych. Wyobrażacie sobie to? 11 miliardów w ciągu jednego roku. A co najlepsze, prognozy przewidują, że ta kwota może się jeszcze podwoić w kolejnych latach. Gdzieś tam mi się przewinęło, że już w pierwszym kwartale 2025 roku został pobity rekord odroczonych kwot, więc jestem ciekawa, jak to będzie faktycznie wyglądało w liczbach. No dobrze, ale kto w takim razie najczęściej korzysta z tej opcji płatności? Otóż są to osoby w wieku między 25 a 44 lata, aktywne zawodowo, no i oczywiście ogarniające internet. Co ciekawe, statystycznie nieco częściej tą opcję wybierają kobiety. Być może jest to spowodowane tym, że najpopularniejsze kategorie to jest moda, kosmetyki, jakaś elektronika drobna, obuwie i akcesoria dla dzieci. A ile wynosi średni koszyk? No i tutaj oczywiście warto zaznaczyć, nie są to zakupy za miliony. To są raczej drobne kwoty. No i właśnie przez to, że to są kwoty drobne, to z drugiej strony jest to dosyć zdradliwe. Otóż zazwyczaj są to takie kwoty w wysokości między 250 a 350 złotych. Czasami mniejsze, czasami większe, wiadomo, to jest średnie. I teraz idąc dalej, dlaczego? Dlaczego Polacy tak chętnie wybierają ten sposób płatności? Skoro jesteśmy w czołówce Europy, wydajemy na to miliardy, no to znaczy, że coś nas do tej opcji przekonuje. Po pierwsze, chęć obejrzenia produktu, zanim za niego zapłacimy. Zazwyczaj najpierw płacimy, potem czekamy na kuriera. A tu jest odwrotnie. Dostajemy paczkę i w domu możemy sobie najpierw sprawdzić, czy wszystko działa i dopiero wtedy płacimy. No i to daje wielu osobom takie poczucie bezpieczeństwa. Po drugie, zamawianie kilku rozmiarów ubrań lub butów, żeby sprawdzić, który będzie najlepszy. Zamawiamy na przykład S, M, L, bo nie do końca jesteśmy pewni, czy chcemy, żeby to było bardziej obcisłe, czy luźne, więc najpierw chcemy to mieć, żeby ocenić. Przymierzamy w domu na spokojnie, wybieramy ten, który pasuje nam, a resztę odsyłamy, nie mrożąc sobie, powiedzmy, tych pieniędzy. I po trzecie, chwilowy brak środków na koncie. Więc jest jakaś promocja, która kończy się już jutro, a wypłata na przykład dopiero za tydzień. Więc dla wielu osób ta opcja Buy Now, Pay Later idealnie wypełnia tę lukę. Pozwala skorzystać z okazji bez czekania. I to są faktycznie najczęstsze powody, z którymi ja się też spotkałam gdzieś tam Przeglądając komentarze pod innymi filmami na ten temat. Dla mnie osobiście nie są to powody, które do mnie przemawiają, ale to dlatego, że ja generalnie jestem uczulona na wszelkiego rodzaju takie zobowiązania. Ja wolę zapłacić i mieć z głowy. Natomiast no wiem, że dla wielu osób ma to sens. Jednak chciałam jeszcze dodać, że jeżeli to chodziłoby tylko o wygodę i właśnie sprawdzenie sobie, czy ten, czy ten rozmiar będzie lepszy, to czy ten rynek naprawdę wart by był aż 11 miliardów? No myślę, że niekoniecznie. Bo okazuje się, że ludzie właśnie korzystający z metody Buy Now Pay Later są skłonni wydać o 40% więcej, niż gdyby wybierali tradycyjne formy płatności. Prawda no jest nieco bardziej złożona i tak naprawdę to kryje się właśnie w tym, w jaki sposób firmy oferujące właśnie tą metodę płatności grają na naszych emocjach. Te giganty, bo to nie są już jakieś tam małe firemki, paypo to jest najpopularniejsza firma działająca w Polsce, mamy alegropay i mamy też Klarnę, która jest w ogóle światowym gigantem. Więc to są ogromne firmy, które zatrudniają najlepszych specjalistów od ekonomii behawioralnej. I oni doskonale wiedzą, które przyciski w naszej głowie nacisnąć, żebyśmy kupili więcej, no a tym samym wydali więcej. I teraz wymienię Wam kilka metod, z których oni korzystają i warto sobie te metody zapamiętać i mieć świadomość, że korzystając z tej metody, niekoniecznie to my podejmujemy decyzję. Tylko jesteśmy poniekąd manipulowani, żeby zrobić tak, a nie inaczej. Po pierwsze, tak zwane hakowanie bólu płacenia. Każdy z nas, gdy wydaje pieniądze, odczuwa coś, co psychologowie nazywają bólem płacenia. I to jest taki, powiedzmy, mikrostres, takie poczucie straty. I największy jest, gdy płacimy gotówką, bo fizycznie oddajemy coś cennego. Mniejszy, gdy płacimy kartą, no a w przypadku Buy Now Pay Later, no to praktycznie ta opcja eliminuje ten ból w momencie zakupu. Otrzymujemy tą natychmiastową gratyfikację, czyli produkt, równocześnie nie wydając na niego ani grosza w tym momencie. Ta negatywna konsekwencja w postaci płacenia jest odroczona w czasie, więc staje się dużo bardziej abstrakcyjna. I nasz mózg w tym momencie rejestruje taką czystą przyjemność bez żadnych kosztów. No bo tych kosztów realnie, tych kosztów w tym momencie, w tym danym momencie nie ma. Co z tego, że one tam kiedyś będą? Teraz możemy się cieszyć z tej rzeczy za darmo. W cudzysłowie. Po drugie, iluzja przystępności cenowej. Buy Now Pay Later jest mistrzem w manipulowaniu naszą percepcją. Kurtka za 800 zł? No drogo, ale te same 800 zł rozbite na 4 raty po 200 zł nagle wydają się absolutnie do zrobienia. I to jest takie zjawisko, które w ostatnim czasie na TikToku zyskało popularność, znaczy w ostatnim czasie, to już tam trwa, tak, od roku, dwóch i tak dalej, ale jest to zjawisko, które na TikToku kryje się pod nazwą Girl math. I na czym ono polega? Ano na tym, że trochę tak oszukujemy swój mózg i wychodzimy z założenia, że skoro ja dzisiaj płacę tylko 200 zł, to ta kurtka nie kosztuje mnie 800, tylko 200. No bo teraz w tym momencie płacę 200. A to, że za miesiąc zapłacę kolejne 200, nieważne. Skupiamy się na tym, co jest tu i teraz. I ta reszta to jest problem przyszłej mnie, a przyszła ja to jakby zupełnie inna osoba i na pewno jakoś sobie poradzi. W ten sposób my racjonalizujemy sobie wydatki, na które nas tak naprawdę nie stać. I to działa. Według danych osoby korzystające z Buy Now Pay Later są w stanie wydać od 20, nawet prawie 50% więcej korzystając z tej opcji, niż gdyby właśnie płacili tradycyjną formą płatności. No i właśnie wracając do sklepów i tego, dlaczego oni są tacy chętni, żeby wprowadzać u siebie tą opcję, mamy odpowiedź. Gdyby tej opcji nie miały, no to wielu klientów po prostu wydałoby u nich dużo, dużo mniej. Trzecia metoda, no to jest właśnie odkładanie odpowiedzialności na później. Wiele osób ma tendencję do, powiedzmy, że bycia optymistami, jeżeli chodzi o przyszłość. Za miesiąc na pewno dostanę premię, po kolejnej wypłacie na pewno zostanie mi więcej pieniędzy, a może w końcu uda mi się dostać tą podwyżkę, a może to, może tamto. No i firmy Buy Now Pay Later żerują na tym optymizmie. My odsuwamy od siebie myśl o konsekwencjach, tworząc takie fałszywe poczucie kontroli. To jest trochę jak takie imprezowanie na kredyt z myślą, że no jutro na pewno nie będę mieć kaca, mimo że wypiłem hektolitry alkoholu, ale a dobra, nawet jakoś to będzie. Więc wolimy ignorować to, co może pójść nie tak. Tylko po to, żeby zaspokoić ten swój impuls, tą swoją potrzebę kupienia czegoś, tak? Wydania pieniędzy. No i dobra, więc z jednej strony mamy te metody, których jest zapewne dużo więcej, natomiast no też nie chcę, żeby ten film był nie wiadomo jak długi, więc się streszczam. Teraz przejdźmy do pułapek, w które wpadamy właśnie ignorując te negatywne strony tej formy płatności. Pułapka numer 1. Stacking, czyli gromadzenie się małych długów. To jest jedno z największych zagrożeń, no bo wyobraźmy sobie, dzisiaj kupujemy grę na alegropay za 200 zł, jutro buty przez paypo za 400 zł, a za tydzień, nie wiem, sukienkę przez Klarnę za 300 zł. Każda z tych firm, robiąc szybką weryfikację, widzi Cię jako klienta z małym pojedynczym zobowiązaniem na niewielką kwotę. Żadna z nich nie ma takiego pełnego obrazu Twojej sytuacji, tego, że w rzeczywistości masz już 900 zł długu do spłaty w ciągu najbliższych 30 dni, a Ty być może zaczynasz już sama powoli tracić rachubę. Czyli masz kilka różnych terminów płatności w różnych aplikacjach na różne kwoty, no i można się tutaj trochę pogubić. Według danych Krajowego Rejestru Długów już co piąty Polak korzystający z Buy Now Pay Later przyznaje, że miał problemy z terminową spłatą. I ja generalnie wiem, że jest sporo osób, które korzystają i spłacają w terminie i nie ma żadnego problemu, no ale niestety właśnie takie opcje mają to do siebie, że z czasem Powiedzmy tych osób, które sobie nie radzą, pojawia się coraz więcej, tak? Bo się w to wkręcają. Bo o ile na początku miały kontrolę, tak z czasem zaczęły trochę luzować być może jakieś zasady. No nie wiem, nie mam więcej niż jednej transakcji tego typu na miesiąc, tak żeby się właśnie nie pogubić, bo czasami jest tak, że mamy szczere chęci, żeby to kontrolować, ale coś się wydarzy, nie wiem, mamy jakiś gorszy okres, no cokolwiek, tak? Po prostu zapomnimy. No i nagle okazuje się, że spóźniliśmy się z płatnością. No a wtedy to już robi się mniej ciekawie. Pułapka numer 2, czyli niebezpieczny trend finansowania codzienności. Buy Now Pay Later zaczynało od odraczania płatności właśnie związanych z takimi kategoriami jak moda, obuwie, uroda, elektronika. Ale no niestety idzie to coraz dalej. Wydaje mi się, że w Polsce jeszcze tego nie ma, aczkolwiek myślę, że jak zawsze jest to kwestia czasu. Przygotowując się do tego filmu, przeglądałam sobie właśnie też różne treści z tym związane na amerykańskim TikToku, dlatego że tam ta opcja płatności to jest już w ogóle totalnie na wszystko. Dosłownie na wszystko. Bilety na koncert, naprawę samochodu, czy nawet zakupy spożywcze albo jedzenie na dowóz. I moim zdaniem jest to bardzo niebezpieczny trend, bo jeśli musimy odraczać płatności na takie codzienne wydatki, no to już dużo mówi o naszym budżecie. To nie jest już sukienka czy torebka, na którą nas nie stać, tak? Tylko to jest jedzenie, to jest podstawowa potrzeba, której nie jesteśmy w stanie spełnić tu i teraz, tak? Z naszego budżetu. I ta opcja buy now, pay later nie jest żadnym rozwiązaniem. To jest tylko taki plasterek, tak? Na chwilę może nam pomóc. W tym momencie właśnie to jest takie myślenie bardzo krótkowzroczne moim zdaniem. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że są osoby, które są w ciężkiej sytuacji finansowej i no nie wiem, nie są w stanie wykarmić dzieci, no to być może jest to dla nich raz na jakiś czas jakieś rozwiązanie, ale no ja nie polegałabym na tym tak na co dzień, bo kiedyś za to trzeba będzie zapłacić, a skoro nie masz już dzisiaj, to jaka pewność, że będziesz mieć za miesiąc na spłatę plus jeszcze normalne przeżycie. Pułapka numer 3, spłacanie długu długiem. I to jest niestety pułapka, w którą wydaje mi się, że z czasem może wpadać coraz więcej osób. No bo zbliża się ten okres płatności, tak? Od tego nie uciekniemy. A na koncie pustki, tak? No nie ma tych pieniędzy, które miały być. I co teraz, tak? Chcąc uniknąć tej opłaty za opóźnienie, kombinujemy, tak? Szukamy sposobu. No a jeżeli nie mamy tych pieniędzy, no to co robimy? Zaciągamy kolejny dług. Na przykład jakiś mały kredyt, chwilówkę, co gorsza, albo kartę kredytową. I moim zdaniem to jest jedno z najgorszych finansowych posunięć, bo właśnie zamieniliśmy niewielki, nieoprocentowany dług Na dług z oprocentowaniem. I wpadamy w takie błędne koło, gdzie pożyczamy pieniądze, żeby spłacić inne pożyczki. I z tego miejsca droga do prawdziwych problemów finansowych jest już bardzo krótka. No i teraz pytanie, czy było warto? No każdy sobie sam musi odpowiedzieć. Zakładam, że większość nie zakłada, że może się powinąć noga, że może wydarzyć się coś nieoczekiwanego, że możemy zapomnieć i narobić sobie tych problemów. Ale jednak to się zdarza. I pułapka numer 4, mit budowania historii kredytowej. Często właśnie zauważyłam, że osoby, które korzystają z tej opcji, twierdzą, że korzystając z niej, budują sobie pozytywną historię kredytową. Jednak prawda jest taka, że to może się odwrócić przeciwko nim. No dobrze, ale jak to w takim razie wygląda? Więc z tego, co się dowiedziałam, ta płatność odroczona jest widoczna w naszej historii BIK przez okres spłaty, tak? Czyli jeżeli mamy 30 dni, to po tych 30 dniach, jeżeli wszystko zapłacimy, albo sobie to zostawiamy, albo możemy tam napisać czy zaznaczyć gdzieś, że chcemy, żeby po tym czasie ta płatność po prostu z naszego BIK znikała. No i okej, jeżeli zaznaczamy, żeby znikało, no to nie ma po tym żadnego śladu, więc tak naprawdę nie wpływa to w żaden sposób na naszą historię kredytową. Jeżeli sobie to zostawiamy, bo właśnie liczymy na to, że to poprawi nasz wizerunek w oczach banku, bo przykładowo widać, że zawsze spłacaliśmy wszystko w terminie, no to właśnie tutaj możemy się trochę przeliczyć, bo wszystko zależy od interpretacji banku. Więc weźmy sobie taki przykład. Starasz się o kredyt, jakiś większy, albo gotówkowy, albo hipoteczny. No i bank sprawdza sobie Twoją historię kredytową i widzi jedna aktywna płatność odroczona w tym miesiącu, w poprzednim miesiącu dwie płatności odroczone, spłacone w terminie, ale jednak może się tutaj zapalić czerwona lampka, no bo skoro Ciebie nie stać na wydanie 200 zł, 300 zł, nie wiem, na buty czy sukienkę, no to jaką bank ma pewność, że będzie Cię stać na spłatę kredytu? I to w ogóle może nie być Twój case, tak? Być może Ty miałaś te pieniądze, ale jednak stwierdziłaś, że chcesz sobie skorzystać z tej płatności odroczonej. Natomiast bank to nie interesuje. Jest wiele historii, możecie sobie poszukać, jeżeli ten temat Was interesuje, gdzie ludzie dzielą się właśnie tym, że ich kredyt został odrzucony przez to, że korzystali z tych płatności. I inaczej, słuchajcie, będzie wyglądać sytuacja, w której wy, nie wiem, powiedzmy, przychodzicie do tego banku i oni widzą w waszej historii kredytowej, jeżeli sobie te płatności zostawiliście, że, nie wiem, pół roku temu mieliście tam na przykład 2-3 płatności odroczone, spłacone w terminie, okej, to faktycznie może wpływać na historię kredytową, no bo bank widzi, że wy nie macie problemu, tylko po prostu w pewnym momencie z tego skorzystaliście, ale to już jest dawno za wami. Jest to inna sytuacja niż w momencie, kiedy wy macie Tą opcję aktualnie aktywną, tak? Bo bank może do tego podejść, że w takim razie może jest jakiś problem. Oczywiście wy możecie tłumaczyć, że nie, że to tak nie jest. Nie, wiecie, są pewne ścisłe zasady, których bankierzy, których konsultanci muszą przestrzegać. Tam nie ma emocji, tam nie ma współczucia, tam nie ma zrozumienia. Tam są konkretne zasady i te zasady są też oczywiście zależne od banku. Jeden może to zignorować, a inny nie, bo zaraz tutaj ktoś się uaktywni, że a ja miałam 5 aktywnych płatności odroczonych, a i tak dostałam kredyt na, nie wiem, 1 000 000 złotych. Też jest wszystko zależne od waszej sytuacji finansowej, więc tutaj tych wariantów, jak coś może pójść tak lub nie tak, jest wiele. Ale wy tak naprawdę nie macie pewności, więc może być tak, że po prostu tą jedną odroczoną płatnością, którą mieliście miesiąc temu, możecie zaprzepaścić szansę na dostanie kredytu, bo bank stwierdzi, że ma jakieś wątpliwości. Pójdziecie do drugiego, może tam będzie to samo, a może dostaniecie. Nikt tego nie wie, bo nikt wam tego nie powie. Pracownicy banku nie mogą w ogóle zdradzać informacji na temat tego, jak wygląda cała procedura, cały proces. Ja pracowałam w banku przez parę lat w weryfikacji kredytowej. Co prawda wtedy jeszcze tej opcji w Polsce nie było, natomiast powiem Wam tak, kredyt może zostać odrzucony zupełnie nie z Waszej winy, tylko na przykład z powodu tego, że numer telefonu, z którego korzysta Wasz pracodawca jako firmowy, nie jest zarejestrowany na firmę. I Wy dostaniecie informację tylko taką, że kredyt został odrzucony. Nie podawaliśmy bankierowi konkretnych informacji. On nie zna naszych procedur, my nie znamy jego procedur. I bankierzy często kombinują. Pisali do nas, tak? Co tu może być nie tak. No my, jeżeli nie chcieliśmy wylecieć z pracy i płacić jakichś wielkich kar, no nie mogliśmy nic powiedzieć. Więc taka osoba mogła po prostu zostać na lodzie, nie dostać kredytu zupełnie nie ze swojego powodu. Więc patrząc pod kątem płatności odroczonych, no to tym bardziej. Jeżeli bank nie udzielił kredytu z powodu braku zarejestrowanego numeru na firmę, to tym bardziej może nie udzielić kredytu osobie, która, no nie wiem, kupuje sukienkę, za którą nie jest w stanie w tym momencie zapłacić 200 zł. I podkreślam, nikogo nie interesuje, czy wy te pieniądze mieliście, czy nie. Chodzi o to, co zrobiliście. Więc na to uczulam, bo po prostu może się okazać, że będziecie mieć przez to problemy. Ale żeby nie było, ja nie sądzę, żeby to była tylko nasza wina. Dlatego, że cały ekosystem mediów społecznościowych i e-commerce w Polsce, ale no generalnie na świecie, zbudowany tak, żeby pchać nas właśnie w tego typu rozwiązania. Ta integracja opcji płatności z platformami takimi jak chociażby Allegro sprawia, że droga od zobaczenia produktu do jego zakupu, oczywiście z odroczoną płatnością, skróciła się do niemalże kilku sekund. I można powiedzieć, że to z jednej strony maksymalnie usunęło jakiekolwiek bariery, Z drugiej strony maksymalnie napędziło impulsywność i młodzi Polacy przede wszystkim są uczeni, że mogą mieć wszystko, co widzą na przykład u influencerów, od ręki. A konsekwencje? No o tych już się niekoniecznie myśli. Ja osobiście rozumiem, dlaczego ludzie z tego korzystają. Wielu osobom wydaje się to być bardzo wygodna, tak jak już wspomnieliśmy, i praktyczna forma płatności. Ja jestem przeciwnikiem, natomiast to też nie jest tak, że to jest zło wcielone i absolutnie nie wolno z tego korzystać. Każdy podejmuje decyzję i każdy ma prawo robić, co tylko mu się żywnie podoba, więc nie chcę też kończyć tego tak bardzo pesymistycznie. Ja generalnie odradzam, ale wy możecie sobie zrobić, co tylko chcecie, tak? Natomiast polecam mieć kilka takich zasad, które po prostu pomogą wam nie wpaść w większe problemy. Dlatego na koniec mam dla was 5 zasad, którymi warto się kierować podczas korzystania z Buy Now, Pay Later. Zmień myślenie. Przestań traktować kup teraz, zapłać później jako inną formę płatności. Pamiętaj, to jest pożyczka, krótkoterminowy kredyt. I za każdym razem, gdy klikasz ten przycisk, zaciągasz dług. Po prostu o tym pamiętaj. Zrób test gotówki. Zanim klikniesz zapłać później, zadaj sobie ważne pytanie. Czy kupiłabym, czy kupiłbym to teraz, płacąc od razu pieniędzmi, które mam na koncie? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to znaczy, że cię na to nie stać i Buy Now, Pay Later tego nie zmieni. Prowadź rejestr. Nie polegaj na pamięci. Załóż na przykład prosty arkusz w Excelu, notatkę w telefonie, cokolwiek i zapisuj każdą transakcję, co kupiłeś, kupiłaś, za ile, w jakiej formie i jaki jest ostateczny termin spłaty, bo to daje Ci kontrolę. Jeden naraz. Staraj się nie mieć wielu otwartych zobowiązań buy now, pay later jednocześnie. Spłać jedno, zanim zdecydujesz się na kolejne, bo dzięki temu unikasz tej pułapki stackingu. I na koniec nigdy nie finansuj potrzeb podstawowych. Jeśli brakuje Ci na jedzenie, czynsz czy rachunki, to buy now, pay later nie jest rozwiązaniem. To jest sygnał, że musisz usiąść i na poważnie przeanalizować swój budżet. Więc reasumując, płatności odroczone to jest spora rewolucja w e-commerce i myślę, że zostanie z nami na dłużej, jak nie na zawsze. Czytałam wręcz, że z dużym prawdopodobieństwem ta forma płatności wyprze za jakiś czas karty kredytowe. Więc można sobie wyobrazić, jak zyskuje na sile i popularności. I tak jak wiele takich nowości, no niesie za sobą pewne konsekwencje i zagrożenia. Dlatego mam nadzieję, że po tym filmie będziecie dużo bardziej świadomi tego, jak to działa, jak to funkcjonuje i dlaczego właśnie tak chętnie wybieracie tą opcję płatności i na co warto uważać. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze doświadczenia z odroczonymi płatnościami. Jestem ciekawa, jak do tego podchodzicie, czy korzystacie, czy nie korzystacie, czy na przykład macie takie historie, którymi warto się podzielić ku przestrodze. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!